Ale akcja.
Ej, zobacz, tam jest jadą.
O, pachnie ładnie już nawet.
No. Czemu tu?
Tajniacy, widzisz?
No, no.
Ale wyminęli. Widziałeś?
Ciekawe czemu.
Slalom gigant.
A co Po co?
Co? Bo nie podziernie, podzierniłaś się. A to tam jest tylko? O, patrz, patrz, tutaj się nawet.
Ale patrz, tutaj znowu się zaczęło jarać już, no.
Ale tam było, tam na środku jest jedno.
A zobacz, ile ludzi idzie tam do lasu, że ja bym chciała iść zobaczyć.
<laughs> Tak, ciało.
A może podjedziemy z Tomkiem?
No zwariowała. Po co ci to?
Ciekawe, czy, ciekawe, czy to w ogóle widać na ten aparat.
A ty kręcisz?
No?
A czemu ty kręcisz?
No bo na nic nie będzie widać. No.
Generalnie nikomu.
Pierwszy raz widzę pożar, a ty?
Patrz, patrz, tam nawet ten, zablokowali jezdnię, widzisz?
Ulica? Ale dziwna.
No.
No rzeczywiście, czyli blokada całej Fordońskiej.
No jak dziwne, no. Jak tam nic prawie nie widać na tej formacji.
Ale bym chciała to zobaczyć.
No widzisz stąd. Nie wystarczy ci? Ale się, ile, ile to trwa już?
Ja już parę dni widziałam ten dym, właśnie zastanawiałam, co się stało.
A patrz, tutaj teraz coraz, ten, coraz więcej dymu.
Biedne, ile ptaków ucieka.
Ale ile ptaków <laughs> leci, ile ptaków ucieka. Eee.
Ale będzie korek, jak cała Fordońska teraz zablokowana. Taki ładny jest ten las. Był w sumie.
O, patrz, tam, tam idzie znowu. Charlie. Patrzaj, patrzaj, patrzaj.
A ciekawe, jak siedemdziesiątki wyjadą.